Bogatą ofertę dydaktyczno-wychowawczą na najbliższy rok szkolny przygotowali pracownicy Gimnazjum numer jeden w Tarnobrzegu. Każdy, kto siódmego marca zawitał w murach szkoły, mógł wziąć udział w szeregu zajęć, których głównym celem było przybliżenie przyszłym adeptom pracy placówki oświatowej.
Zgodnie ze swoimi zainteresowaniami. Największym powodzeniem, to już od kilku lat obserwujemy, cieszą się klasy matematyczno-informatyczne. Z różnych powodów osiągają te klasy bardzo wysokie wyniki, a poza tym jest teraz nacisk na przedmioty matematyczne i, i, i matematyczno-przyrodnicze, ponieważ jest obowiązkowa matura z matematyki. Dużym powodzeniem też cieszą się klasy językowe. Chętnie uczniowie zapisują się do klas dziennikarskich, gdzie zajęcia prowadzone są przez dziennikarkę zatrudnioną w jednej z tarnobrzeskich gazet. Klasy sportowe mają coraz większe powodzenie, dlatego że oferujemy koszykówkę, ale też mamy od tego roku, już w tym roku prowadzimy zajęcia dla uczniów chcących zgłębić tajniki żeglarstwa. Nawiązaliśmy współpracę z Uniwersytetem Rzeszowskim, z ich klubem żeglarskim i nasi uczniowie mają zajęcia w szkole, ale też byli już na obozie żeglarskim, takim krótkim. Również naukę jazdy na nartach i doskonalenie jazdy na nartach. Nawiązaliśmy współpracę ze szkółką narciarską i tam nasi uczniowie mogą się uczyć, a również co jak co roku już kilkakrotnie wyjeżdżaliśmy i będziemy wyjeżdżać na białe szkoły.
Młodzież uczestnicząca w Dniu Otwartym mogła wziąć udział w zajęciach z chemii, podczas których gimnazjaliści wykazywali się nie tylko wiedzą z tego zacnego przedmiotu, ale również praktycznym jej zastosowaniem, zajęciach sportowych i wielu innych.
Były to lekcje języka angielskiego, były lekcje matematyki, były warsztaty plastyczno-teatralne. Tu w tej sali odbywał się spektakl Czerwony Kapturek w języku niemieckim, ponieważ my jesteśmy również z tego znani, że u nas przygotowuje się bardzo dużo spektakli teatralnych. Młodzież przygotowuje pod opieką nauczycieli. Są to spektakle zarówno w języku polskim, ale też w angielskim i niemieckim.
W godzinach popołudniowych mury szkoły odwiedzili rodzice przyszłych gimnazjalistów, którzy mogli się spotkać z nauczycielami, tak aby zapoznać się z samym już procesem kształcenia i wychowywania.